To była nasza pierwsza podróż na Filipiny, kraju, którego jeszcze 2 miesiące przed wylotem w ogóle nie braliśmy pod uwagę. Fascynował on nas od dawna z uwagi na utrudniony dostęp i otaczającą go aurę mitów, pięknych plaż i raju na ziemi.
Moja mina mówi wszystko, prawda?
W stolicy Filipin spędziliśmy całe 2 dni, pokonując na piechotę ponad 10 kilometrów, eksplorując slumsy, bogatą dzielnicę biznesową oraz zabytki średniowiecznego Intramuros. Nie wszystkie miejsca nas zachwyciły, ale o tym dowiecie się za chwilę. Zapraszamy na pierwszy odcinek podróży po Filipinach. W drodze na Filipiny odwiedziliśmy jeszcze Singapur i Kuala Lumpur. Z tych miast loty do stolicy Filipin były najtańsze, dlatego też zdecydowaliśmy się na wylot ze stolicy Malezji. Lot odbył się w nocy. Wylecieliśmy po północy, a na filipińskiej wyspie Luzon postawiliśmy stopę dokładnie po 6 rano 1 listopada 2019 roku. Po załatwieniu wszystkich formalności zamówiliśmy Graba i udaliśmy się do pobliskiego dworca autobusowego, gdzie rozpoczęliśmy eksplorację najbardziej zatłoczonej metropolii na świecie. Metro Manila to przeludnione i wiecznie zakorkowane megamiasto złożone z 16 miast i jednej gminy. Daleko mu do czystości, jaką mogą pochwalić się inne stolice regionu. Krążą legendarne już historie o biedzie w tej aglomeracji, czego mogliśmy doświadczyć m.in. przechodząc przez Pasay City. Chcemy jednak opowiedzieć o naszych wrażeniach od początku. Lądując na międzynarodowym lotnisku w Manili, jesteśmy tak naprawdę w Pasay City. To jedno z biedniejszych miast w metropolii, które liczy ponad 400 tysięcy mieszkańców i zdecydowanie nie polecamy jego zwiedzania na pierwszy kontakt z Filipinami.
Chwilę po opuszczeniu terminalu pękło złudzenie komfortu, jaki odczuwaliśmy jeszcze w Kuala Lumpur. Pierwsze zetknięcie się z architekturą miejską było bolesne, a przecież widzieliśmy już podobne sceny zarówno w Bangkoku czy Dżakarcie. Kierowca Graba dosłownie wyrzucił nas pod dworcem, który był niczym więcej jak obskurną budą z ogromną prowizoryczną wiatą dla autobusów. Podróżni cisnęli się pomiędzy autobusami, wdychając spaliny, dlatego postanowiliśmy przejść przez Pasay City do Makati, gdzie znajdował się nasz hotel. Po drodze mogliśmy przyjrzeć się z bliska miastu, w którym chyba nikt nie dba o porządek. Przelotny deszcz, który złapał nas na chwilkę, spłukał brud i towarzyszący od początku brzydki zapach metropolii. Po kilkuset metrach skręciliśmy z głównej drogi w boczną uliczkę prowadzącą przez jedno z osiedli slumsów, do których turyści zwykle nie zaglądają. Można powiedzieć, że Pasay City przeszliśmy na wskroś. Wielopiętrowe budynki wyglądające jak rudery lub chatki pamiętające zamierzchłe czasy tętniły życiem, jak typowe miejskie osiedla. Zwisały z nich suszące się ubrania, a z okien wystawały kwiaty świadczące o tym, że lokum było zamieszkane. Podczas spaceru ani na chwilę nie czuliśmy się zagrożeni. Mieszkańcy byli zapewne zdziwieni naszym pojawieniem się, ale dało się odczuć, że nie byliśmy pierwszymi spacerowiczami z zagranicy. Kolejnego dnia udaliśmy się razem z plecakami na zwiedzanie najstarszej części stolicy Intramuros, czyli pamiętającej średniowieczne czasy starówki. W jej wnętrzu znajduje się kilka fortów, w tym Santiago. Budowa umocnień w Manili rozpoczęła się pod koniec XVI wieku w celu zabezpieczenia miasta przed zuchwałymi atakami piratów i była kontynuowana przez wielu kolejnych gubernatorów aż do końca XIX wieku. Zwolennikiem umocnienia miasta był pierwszy gubernator Manili, Miguel López de Legazpi, który wcześniej od podstaw zbudował kolonię Cebu. Plan budowy umocnień zakładał otoczenie miasta 7 bastionami i długimi na kilka kilometrów murami. Bastiony sukcesywnie dobudowywano, co znajduje odzwierciedlenie w stylu architektonicznym poszczególnych budynków. Najstarszym jest pochodzący z 1587 roku bastion San Diego.
Kontur muru obronnego ma nieregularny kształt i pokrywa się z linią zatoki Manila oraz krzywizną rzeki Pasig. Pierwotnie mury budowano wzdłuż zatoki, a u ujścia rzeki powstał pierwszy fort nazywany dziś od świętego Jakuba Santiago. Wejście do fortu oddzielone jest szeroką fosą, a rzeźbiona kamienna brama to prawdziwe arcydzieło sztuki. Zdobiona jest postaciami hiszpańskich konkwistadorów, a nad jej wejściem znajduje się królewski herb. W centralnym miejscu u zwieńczenia bramy umieszczono drewnianą płaskorzeźbę przedstawiającą świętego Jakuba na koniu zagrzewającego do walki. Obecnie wewnątrz fortu zobaczymy głównie ruiny dawnych budynków magazynów i administracji. Na podstawie ich szkieletów można ocenić, że były sukcesywnie rozbudowywane przez cały okres okupacji hiszpańskiej i amerykańskiej. Na szpicy fortu, w miejscu gdzie zatoka spotyka się z rzeką, zejdziemy na niższy taras, z którego rozpościera się widok na panoramę miasta. Obok wartowni możemy pozować przy pomniku wartownika. Fort Santiago stał się parkiem pamięci bohatera narodowego Filipin i najczęściej odwiedzaną turystyczną atrakcją stolicy. Muzeum José Rizala znajduje się w dawnych budynkach administracyjnych fortu, a na obszarze całego obiektu rozmieszczono kilka pomników i podobizn Rizala. Dziś Intramuros jest najważniejszą na Filipinach pamiątką po epoce kolonializmu. Choć zabytkowa zabudowa została poważnie zniszczona podczas licznych bitew XX wieku, odtworzona w znacznym stopniu przypomina oryginalne obiekty. Pamiątką po fanatycznej obronie miasta przez Japończyków zostało działo. Można je zobaczyć na jednym z bastionów. Wewnątrz otoczonego murami centrum zobaczymy najważniejsze kościoły Filipin. Niegdyś znajdowało się ich tutaj aż 9. Wojenną zawieruchę przetrwał tylko jeden. Kościół świętego Augustyna z 1607 roku z oryginalną zabytkową fasadą. Znajdująca się przy placu rzymskim katedra pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny została odbudowana w 1958 roku zgodnie z historycznymi założeniami. Pozostałe zakony odbudowały swoje świątynie już z dala od historycznego centrum miasta.
Współcześnie Intramuros otoczone jest plantami z tematycznymi parkami i polami golfowymi, które mogą wydawać się atrakcją co najmniej niepasującą do specyfiki miejsca. Wzdłuż murów znajdziemy wiele terenów przeznaczonych do rekreacji oraz parki pamięci, jak ten z galerią płaskorzeźb byłych prezydentów Filipin. Za północno-wschodnimi umocnieniami zobaczymy wysoką wieżę ratusza miejskiego, a obok niego monumentalną siedzibę Muzeum Narodowego. Idąc główną drogą na południe dotrzemy do ogromnego parku José Rizala. W 1951 roku Intramuros zostało uznane za pomnik historii, a Fort Santiago stał się narodowym sanktuarium. Tutaj 4 lipca 1946 roku na tym placu ogłoszono deklarację niepodległości od Stanów Zjednoczonych. Manila jest stolicą wyspy Luzon i już przed epoką kolonialną była ośrodkiem miejskim plemienia Tagalów. Obecnie Manila podzielona jest na 6 dzielnic, ale jest miastem bardzo małym. Jej powierzchnia to zaledwie 38,5 tysiąca km2, czyli 13 razy mniejsza niż Warszawa. Za to ludność obu miast jest zbliżona. W Manili mieszka tylko 100 tysięcy mniej ludzi niż w polskiej stolicy. Wraz ze wszystkimi miastami w regionie tworzy gigantyczną metropolię, którą zamieszkuje ponad 20 milionów ludzi. W następnym odcinku zabierzemy Was w historyczną podróż śladami Magellana. Podróżnik, który wybrał się w rejs dookoła świata, odkrył Filipiny i tam dokonał żywota. Zobaczcie z nami najważniejsze miejsca, które odwiedził 5 wieków temu. Zapraszamy. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.